Hello! A teraz przerwamy program, bo mam kuwa komunikat. Tu mówi Mariola i jeśli słyszy mnie moja psiłka Gabryczka, to Gabryczka, ja już jestem tutaj, gdzie paranienormalni mają niedługo grać, a ciebie kuwa nie ma, dziewczyno. Weź się ogarnij, bo ja wiesz, kuwa się nie będę. A teraz ten koleś powie o szczegółach.
Hello! Paranienormalni w nowym programie. Żarty się skończyły. W Grudziądzu 16 lutego w sobotę o 20. Hala Osiedle Lotnisko. Bilety. Kwiaciarnie Bukiecik, ulica Chełmińska 76 i 117. Biuro Podróży Holiday Link w Centrum Handlowym Alfa oraz w internecie www.kabaretowebilety.pl i www.biletynakabarety.pl.
Zapamiętałaś? Bo ja kuwa zapomniałam. Weź to kuwa jeszcze raz powtórz.
No to mówię, Grudziądz, hala Osiedle Lotnisko w sobotę 16 lutego o 20. Bilety w kwiaciarniach Bukiecik, ulica Chełmińska 76 i 117. Biuro Podróży Holiday Link w Centrum Handlowym Alfa oraz w internecie www.kabaretowebilety.pl i www.biletynakabarety.pl.
Hello!
Paranienormalni w nowym programie. Żarty się skończyły.
What's the name of the jam?